Wyrazista w smaku, pyszna i prosta w przygotowaniu. Surówka z czarnej rzepy. Czarna rzepa zawiera dużo witamin i świetnie działa na włosy. Dlatego warto po nią sięgnąć i przygotować choćby taką najprostszą wersję surówki. Szczegóły znajdziecie na moim blogu www.talerzpokus.tv. Do przygotowania surówki wybieram twardą, jędrną rzepę. Obieram ją i myję pod bieżącą wodą. Następnie ścieram rzepę na dużych oczkach tarki. Teraz dodaję świeżo mielony pieprz, sól, jogurt naturalny i łączę składniki. Do jogurtu możecie dodać majonez albo zastąpić go śmietaną. Surówki można też nie solić, ja jednak wolę z odrobiną soli. Taka surówka to świetny dodatek do jesiennego obiadu. A po inne sprawdzone przepisy zapraszam Was na TalerzPokus.tv.